I tam Kamil to jest, wiesz, chowa się cały czas i...
Kurwa leci. Kurwa, dobra, jeden tam dostał, chuj.
Kroki mam. Po białym.
Przecież nie dostał po białym.
Cicho.
Co kłamiesz? Przecież ty mu zadałeś 30.
Po białym 90!
Ja pierdolę. To nieźle po białym.
Leżę, jeden leży, kurwa, gdzie jest Flis? Aha, nie żyje?
Dwóch na mnie. Dwóch na mnie.
Gdzie jest Flis?
Ej, kurwa, wyszło szydło z worka z tym po białym.
Nie widziałeś, że brał kewa?
Nie.
U, ja pierdolę.
To masz auto na prawo, na prawo masz auto.
Eszkere.
Jeszcze jedno masz na prawo.
A się zdziwili pewnie.
Nie wziąłeś mojej karty. Gluta masz na prawo.
No nie wziąłem, kurwa, bo spierdalam. No kurwa, to jeszcze kroki są. Dobra, oni pomyślą, kurwa, ten.
Bo on widział, gdzie rzuciłeś. Bot chyba.
Ta.
Z bot. Zdaj tego bota.
Jezu, Kamil, możesz mniej mówić? Trochę za dużo mówisz jak na martwego.
Może jest bot.
Oj. Kurwa, powiedział, co wiedział.
Jest bot.
Dzięki.
Czy ty się możesz wyciszyć czasem?
Ej, co robi Flis?
O, ryba, kurwa. Właśnie to jest dobre pytanie.
<laughs> O, ryba, kurwa.
<laughs>
O, ryba. O, ryba, kurwa. Czemu tak na nią brzydko powiedziałeś?
Ryba, kurwa.
Podnosisz kartę Kowala? Respić już? Czy nie?
Szkoda czasu.
Czekaj.
No bo na razie tylko Martę mogę zrespić, no to czekam.
Aż.
Są tam, kurwa, na karcie. Tu widzę gościa. Ale dostał, chuj. Ja bym zrobił tak?
Wow! Ej, 1000 IQ. 1000 IQ.
Co zrobił?
O kurwa, 1000 IQ.
A nie, bo ja Flisa oglądam.
No i dobre, co?
O kurwa.
<laughs> I co, dobry był play, kurwa, u Flisa? <laughs>
Ej, Paweł, no 1000 kurwa IQ.
Hej!
Ej, to było dojebane.
Dziękuję, dziękuję.
Ja w szoku.
Uczcie się, kurwa, dzieci.
Ja pierdolę, i to było top. Jak oni cię nie przyjmą, kurwa, na to stanowisko, to ja cię przyjmę.
To pokaż im tego playa w tym momencie.
<laughs> No, to im pokażę, kurwa.
Dobra, zapisuję, kurwa. Ostatnie.